Ja oto kolejny filmik po tym fajnym samolocie, który zrobiłem. Jeszcze nie możecie oglądać, ale gwarantuję wam, że już niedługo wyjdzie na ekrany YouTube. Po pierwsze, Kapuita znowu nie ma. Biedaczek upił się, tym razem prawdziwe, bo pomylił lum z, rum z wodą. Chciał się napić wody, a wypił tyle rumu, że go po prostu zapipało. Dobra, nieważne. Zaczynamy grać w Spore. La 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 la. Dobra, nieważne. E, to znaczy, no, nie, no, ważne, no ale brzydkie, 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 ładne, brzydkie, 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 ładne, fajne, okej. La la la. Okej. Dobra, um, nawet nie zapisuj inne, bo to słabe było. Mm, o, to jest dobre. Żeby nie zanudzać, powiem mało historii. Albo nie, nie powiem jednak. Jest zbyt żenująca, żeby ją mówić. Nieważne. E, um. Nie, nie wyszło włożenie. Gapi się w górę koleś. Okej. A to co?
Takie coś. Okej. Um. Mój potwór będzie mieć te oczy. Ostrzegam, żeby nie umrzeć na słodkość. Dobra. Okej. No wiecie, no to jest tylko taki mały filmik, żeby pokazać, jak się robi węże, więc nie oczekujcie ode mnie zbyt wiele. Ale filmiki pokazujące zawsze są krótkie. Jeżeli lubicie robić węże, to możecie potem je tak udetalować, jak ja na przykład teraz. Widzicie? Fajny całkiem. A możecie również zrobić rzeczy typu tak i tak w kółko. Ja akurat dodam do mojego ukochanego wężusia oto kolec jadowy. Uff, nie, za długi. <laughs> Dobry. Dobra. Mniej więcej takiego można zrobić węża i nazwę go o, przykładowo w Ups. Sorry za chwilowe błędy. Coś się zbagowało. Wąż. Nieważne. E, Okej. Chciałem trochę próbować jedną rzecz, ale nie wyszła. Okej, to czterdzieści dwa życia, wszystko jest okej. Dobra. No i macie węża. No to już wiecie, jak robić węże. Jeżeli spowodował, podobał wam się mój wąż, możecie zrobić wymyślone. W ogóle możecie wymyślać, wymyślać, wymyślać. Władza fantazji w grze Spore jest nieograniczona, ale jest, jest jedna rzecz. Taka jedna mała rzecz. Taka jedna tyci rzecz, której wam nie powiem.